Efekty, efekty, efekty. Czy może być coś piękniejszego?
Efektów.
Ale zanim przejdziemy do zaawansowanych funkcji, zobaczmy same podstawy. Jak dodawać efekty na ścieżkach, tworzyć łańcuchy efektów, porządkować je w foldery i korzystać z miernika wydajności.
Zaczynajmy.
Mam tutaj prostą poglądową partię, króciutką, posłuchajmy. Załóżmy, że na pierwszą ścieżkę, na której mam partię klawesynu, chciałbym dodać jakieś efekty, to muszę na tej właśnie ścieżce kliknąć lewym przyciskiem myszy w ikonę F X. Wtedy otworzy mi się okno, w którym mogę dodać różne efekty. Po lewej stronie mam tutaj takie okno, w którym mogę wybierać efekty ze względu na podział na różne kategorie. W tej chwili mam wybraną opcję wszystkie pluginy, czyli widzę tutaj wszystkie pluginy, jakie dostajemy razem z czystą instalacją programu Reaper. W zakładce V S T mamy efekty typu V S T, w zakładce V S T I mamy wirtualne instrumenty, J S, czyli prawie dwieście efektów, które przychodzi nam z czystą instalacją programu Reaper. W zakładce instrumenty mamy również wirtualne instrumenty, tutaj efekty od firmy Cockos, ostatnio używane. Mamy również podział na kategorie. Gdy rozwinę to okno, to widzimy, że mamy tutaj efekty typu delay, dynamiczne, czyli kompresory, equalizery i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj również podział ze względu na producentów efektów. Łańcuchy to do tego jeszcze dojdziemy i na dole możemy tworzyć własne foldery, ale to też za chwilę. Załóżmy, że chciałbym teraz dodać efekt typu equalizer, czyli mogę oczywiście ręcznie tutaj poszukać w zakładce Cockos equalizera lub w zakładce J S, ale mogę tutaj w filtrze na przykład wpisać fragment słowa equalizer, czyli najlepiej wpisać E Q i wtedy, gdy wejdę we wszystkie pluginy, to odfiltrują mi się wszystkie efekty, które w swojej nazwie mają E Q. Załóżmy, że wybiorę ten pierwszy i załóżmy, że chciałbym tutaj odfiltrować górne częstotliwości z tej partii klawesynu. Załóżmy, że chciałbym dodać jeszcze drugi efekt typu delay. Wpiszę tutaj delay i wybiorę powiedzmy ten pierwszy. I załóżmy, że chciałbym, żeby mój delay grał ósemkami, czyli muszę tutaj wpisać wartość jeden. Ok, zmniejszyłem ilość parametru wet, czyli głośność naszego efektu delay. I załóżmy, że chciałbym dodać jeszcze trzeci efekt, czyli reverb. Wpiszę tutaj na przykład verb. Wybiorę sobie ten pierwszy. Wybiorę sobie na przykład opcję reverb generator. Ok, zwiększyłem trochę room size, czyli wielkość pomieszczenia. Dodam sobie swój delay i posłuchajmy w całości.
Ok, załóżmy, że mnie to na tą chwilę satysfakcjonuje. Kolejność efektów mogę oczywiście swobodnie sobie zmieniać, czyli mogę w tej chwili reverb przestawić przed delay i tak dalej. Mogę również takie trzy efekty zapisać w postaci tak zwanego łańcucha. Jeśli na przykład uważam, że w przyszłości takie trzy efekty jeden po drugim będą mi potrzebne, mogę je teraz wszystkie zaznaczyć z shiftem, kliknąć prawym przyciskiem myszy, wejść w łańcuchy efektów, zapisz zaznaczone efekty jako łańcuch i załóżmy, że zapiszę to jako E Q, delay i reverb. I teraz gdy usunę te efekty i wejdę w opcję dodaj, to tutaj w łańcuchach efektów właśnie mam zapisany ten łańcuch. Jeśli go włączę, to pojawią mi się te wszystkie trzy efekty łącznie z parametrami, jakie tutaj ustawiłem, czyli filtr górnopółkowy, delay wartość jeden, reverb o większym roomie, czyli jest to dosyć przydatna funkcja. Jeśli chciałbym na chwilę wyłączyć wszystkie efekty na tej ścieżce, to oczywiście w tym miejscu klikam wyłącz i w tej chwili moja partia będzie odgrywana bez efektów. Natomiast jeśli chciałbym wyłączyć tylko niektóre efekty, to oczywiście wchodzę w zakładkę efekty i odznaczam na przykład w tym miejscu pogłos. Jeśli chciałbym skasować wszystkie efekty z danej ścieżki, to przytrzymuję przycisk Alt i klikam w ikonę F X. Wtedy, gdy tutaj wejdę, to jak widać nie mam na tej ścieżce klawesynu żadnego efektu w tej chwili włączonego. Załóżmy, że chciałbym teraz coś zmienić w parametrach efektów na ścieżce klawesynu, więc zamiast klikać lewym przyciskiem myszy, gdzie otwiera mi się okno dodawania efektów, lepiej kliknąć prawym przyciskiem myszy i wtedy mam już do wyboru tylko te efekty, które aktualnie na tej ścieżce są zapięte. Mogę również tutaj oczywiście wybrać ostatnio używane, wybrać z kategorii, producentów i z łańcuchów, czyli mogę również z tego poziomu dodawać kolejne efekty, ale załóżmy, że chcę coś zmienić w efekcie pogłosowym, więc teraz otworzyło mi się okno tylko z tym efektem. Ono jest takie swobodne, mogę je sobie tutaj zostawić, włączyć tą ścieżkę i na żywo coś modyfikować. Takich otwartych okien z efektami mogę mieć kilka. Znowu kliknę tutaj prawym przyciskiem myszy, otworzę sobie equalizer i załóżmy, że otworzę sobie również pogłos. Chwytając za górną krawędź efektu mogę postawić sobie efekt jeden nad drugim na przykład. I teraz już podczas odtwarzania mogę sobie tutaj modyfikować konkretne parametry. Efekty oraz instrumenty, które mamy zainstalowane na komputerze, możemy również samemu sobie uporządkować w konkretne foldery, czyli tutaj w miejscu pod folderami możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy, pojawi nam się okno Dodaj folder. Wpiszę sobie na przykład tutaj nazwę Reverb I teraz utworzył mi się tutaj folder Reverb, w którym jeszcze nic nie ma, więc żeby do niego dodać jakieś efekty, muszę je najpierw znaleźć. Wpiszę sobie tutaj verb, wejdę we wszystkie pluginy oczywiście, bo w tej chwili mój filtr jest zapięty tylko na mój folder, w którym jeszcze nic nie ma, więc muszę zaznaczyć wszystkie pluginy i pojawiły mi się tutaj tylko te pluginy, które w swojej nazwie mają słowo verb. Zaznaczę je obydwa z wciśniętym shiftem i przeciągnę do folderu Reverb. I teraz, gdy wyczyszczę ten filtr i wejdę w zakładkę Reverb, to mam tutaj tylko te dwa dodane efekty. Załóżmy, że chciałbym dodać kolejny folder, na przykład Equalizer. Nazwę go sobie w skrócie E Q. Wyszukam tutaj efekty, które mają w swojej nazwie również słowo E Q. Oczywiście znowu muszę kliknąć wszystkie pluginy. I załóżmy, że teraz poglądowo tylko przerzucę tylko te dwa. Wyczyszczę filtr i w zakładce E Q mam te dwa pluginy, w zakładce Reverb mam te dwa pluginy, zakładkę Favorites mogę sobie na razie usunąć. Teraz kolejność tych folderów możemy również zmieniać, jeśli mamy ich tutaj już więcej. Klikam prawym przyciskiem myszy na folder E Q. Mogę go oczywiście edytować, czyli zmienić mu na przykład nazwę, ale mogę też zrobić Move to Top i wtedy on mi się przeniesie o piętro wyżej. A teraz jeszcze pokażę opcję tak zwanych smart folderów, czyli znowu kliknę tutaj prawym przyciskiem myszy, dam dodaj folder, załóżmy, że teraz będą to delaye. I teraz gdy zaznaczę opcję smart folder, to tutaj w miejscu filtr mogę wpisać słowo delay, dam OK. I teraz jak widać do tego folderu wskoczyły mi wszystkie te pluginy, które w swojej nazwie mają słowo delay, czyli to, które wpisałem w miejscu filtr. Jedynym minusem opcji Smart Folderu jest to, że nie możemy stąd sobie usunąć jakiegoś efektu, którego nie chcielibyśmy mieć w tym folderze, czyli jeśli na przykład chciałbym wyrzucić z tego folderu ten efekt, to gdy wcisnę klawisz Delete, on mi się nie usunie. A inaczej jest w tych folderach ręcznie robionych. Gdybym chciał z tego folderu Reverb usunąć na przykład ten efekt, zaznaczam go, daję Delete i już go tutaj nie mam. Więc trzeba o tym pamiętać, tworząc te smart foldery. Teraz, gdy zamknę okno dodawania efektów i kliknę prawym przyciskiem myszy na moją ścieżkę pierwszą, to jak widać mam tutaj moje wszystkie dodane foldery. Folder E Q, folder Reverb i folder Delay, więc mogę również z tego poziomu mieć szybki dostęp do efektów. Nie muszę wchodzić tutaj w duże okno, ich szukać, dodawać. Mogę to po prostu robić w szybszy sposób właśnie w tym miejscu. Oczywiście efekty możemy dodawać także na panelu miksera. Włączę go teraz, czyli skrót kontrol M. I wszystko tutaj działa tak samo jak na panelu ścieżek, czyli w przypadku powiedzmy ścieżki klawesynu mam ją tutaj na panelu miksera, wchodzę w zakładkę F X i wszystkie te okna działają dokładnie w ten sam sposób. Dodatkowo jeśli chwycę za dolną krawędź pasku transportu, mogę rozszerzyć tutaj widok miksera i pojawi mi się miejsce, w którym widzę wszystkie moje zapięte aktualnie wtyczki na pierwszej ścieżce i oczywiście klikając w wybraną z nich będę otwierał wybrany efekt. Gdy zmniejszę ten widok miksera, bo w tej chwili jest dosyć duży, to modyfikuje się on do takiej postaci, że mogę tutaj sobie w tym miejscu przewijać kolejne dodane na danej ścieżce efekty. Dodatkowo oczywiście na ścieżce głównej, czyli tej, do której wpadają sygnały z wszystkich naszych ścieżek w danym utworze, również możemy dodawać efekty zarówno z poziomu panelu miksera, jak i z poziomu tutaj widoku ścieżki głównej. W przypadku, gdy pracujemy nad jakimś utworem, który ma wiele ścieżek i używamy wielu efektów lub wirtualnych instrumentów, przydaje się tak zwany miernik wydajności, który znajduje się w menu Widok. Mamy tutaj miernik wydajności, czyli skrót kontrol alt P. I teraz widzimy, ile na każdej poszczególnej ścieżce mamy włączonych efektów, czyli ja mam tylko na pierwszych dwóch ścieżkach po trzy efekty i jakie jest obciążenie procesora dla wybranych ścieżek. Na samym dole mamy podsumowanie. Mam włączonych w tej chwili sześć efektów i około półtora procenta obciążenia mojego C P U, czyli niedużo. Funkcja miernika wydajności przydaje się wtedy, gdy używamy wielu efektów i instrumentów wirtualnych i słyszymy jakieś zniekształcenia w odtwarzaniu dźwięku, różne trzaski i tak dalej. Wtedy możemy wejść w ten miernik i zobaczyć, czy na przykład nasze zużycie procesora jest jakieś bardzo duże, na przykład typu, nie wiem, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt procent lub dziewięćdziesiąt procent. No i oczywiście w takiej sytuacji warto sobie wstępnie wyrenderować
Efektów, efektów.
efektu. Ale o tym w kolejnych odcinkach.